Trzecia część tego, widzowie. Nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać, szczerze mówiąc. Z jednej strony i to, i to. Z drugiej strony się cieszę, z drugiej strony chcę się płakać. Już tak myślę, z 2-3 poziomy. Ja pier papier. W ogóle ja jestem Lion. Subskrybujcie, lajkujcie, żeby ten parkour nie wyprowadził mnie po prostu z równowagi. Bo naprawdę coś czuję, że mnie za niedługo wyprowadzi prosto z tego, z równowagi. Żółty w ogóle świat. Yellow World. Tak dobrze powiedziałem? Yellow World? Chyba tak. Albo World. No, chyba World. Ja! Autentycznie zaraz po prostu. Może niepotrzebnie, że dzisiaj w to grałem. Mogłem sobie to na jutro rano przełożyć, ale jak zwykle Lion. Ale nie, bo to widzowie zostawili tego dnia 20 subów, to przecież nie trzeba dla nich nagrać ten specjal, żeby tyle nie czekali. No, trudno byście trochę poczekali, ale przynajmniej lepsze odcinki i krócej by to trwało na pewno, niż jak ja się wkurzam, tak? I mam ochotę po prostu wybuchnąć. Teraz przed tym komputerem. Po prostu nie wiem, czy na tej części nie zakończę, a jutro dostaniecie kolejną. I to będzie chyba najrozsądniej. Ja wiem, że wy chcecie bardzo, ale no zobaczymy, jak dziś nam pójdzie. Jak będę się, znaczy jak teraz nam pójdzie. Jak będę się bardzo wkurzał, to tak zrobimy. A jak no w miarę będzie git. Jak będzie git, o nie w miarę. Jak w miarę, to i tak wyłączę, ale jak będzie git, no to nie wyłączę. Już nagram.
Jakbym teraz spadł, ja bym się załamał po prostu. Ej, dobra! Ostatnio pamiętam, jakoś patrzyłem na tym śniegu. To były jakieś bloki, ale tam nie widziałem tego śniegu. Lecimy, widzowie. O nie, jak ja sobie pomyślę, jakie będą levele jeszcze. Znaczy jeden w sumie. I ja już... Dlaczego? Gdy ja o nim pomyślałem, on się musiał tu pojawić. Tak, widzowie, jakbyście pytali, co to za level, to tak dokładnie to był ten. Schowajmy się tu na razie. Ja cię kręcę. Boże święty, już dostałem. Na szczęście to był tylko raz. I teraz to nie było tak bardzo wkurzające. Wtedy tego tak po prostu, wtedy tego nie umiałem. I to było tak dla mnie ciężkie, że dla mnie to był cud, że ja to przeszedłem w ogóle. Ja cię kręcę, no to już mogę się pożegnać. Nie, nie, ja nie wytrzymam. Gdzie mnie... Dobra. Nie, nie, widzowie. Chociaż dobra, nie no, idziemy. To nie będę tego wyłączał. Czyli nagram jedną część jeszcze. Widzowie. I mam nadzieję, że już w tamtej części ja cię nie wytrzymam po prostu. Ja zaraz mówię, nie wytrzymam. Nie, dobra, może lepiej odpocznę od tego. O, teraz. Dobrze. Dobra, o, zobaczymy. Jak teraz dajemy drugą szansę. Trzeba dawać szansę. Widzowie, mimo że czasami nie chce się, trzeba komuś dać szansę.
O, pamiętam to miejsce. Było dla mnie bardzo wkurzające. Dlatego teraz będziemy myśleli sobie, że jest spoko miejscem. Ale może i nie będziemy myśleli, tylko tak stwierdzili. Bo na razie tak mi się wydaje, że mógłbym nawet powiedzieć, że to jest spoko miejsce i że nie wkurzymy tak jak wtedy. Ja cię kręcę. Nie fajnie tu się stało. No ale nic. Tak już, no niestety trzeba się z tym pogodzić, że nie wszystko, co w życiu jest, musi być fajne. Czyli właśnie to nie musi być fajne. Może być, ale nie musi. No bo tak jak mówię, nie wszystko w życiu musi być fajne. Niektóre rzeczy są fajne, a niektóre nie. Ajajajajaj. Nie gin, nie gin. Uff, dobrze. Dobrze, że nie dedłem, bo tak to bym zaczynał od nowa. I by to nie było dla mnie fajne. A, tu trzeba, okej. O, tu, o Jezu, co to było? Dobra. Jaki fart w ogóle, że nie spadłem tu. Nie no, na razie mi idzie. Na razie jestem zdania i nawet jak wtedy byłem cały wkurzony, to teraz jestem prawie, że cały wesoły. Dobra, to coś tam odpalało. Z tego co pamiętam. Chyba. A, tam drzwi otwierało, których nie było, bo ja wtedy nie miałem. Albo były drzwi. Dobra, już nie wiem, nie pamiętam, ale jak nie było, to dlatego, że ja pewnie je wyważyłem. Bo pamiętam, że ja... Znaczy, wyważyłem. Pamiętam, że ja je zniszczyłem. Dobra, od teraz takie 2-3 levele, może i 4 nawet. No, nie chciałbym 4 aż. Ale no. Nie wszystko muszę chcieć. Ja cię... A nie, dobra, myślałem, że zwaliłem coś już, ale nie.
Aż to. U, buty mamy jakieś. A, że możemy przez to przejść. To fajne. Nie mamy ich już. Nie mamy śnieżkę. O, myślałem, że nieskończoną. A nie. Skończoną. W ogóle za niedługo muszę tego skina zmienić. No mojego prawdziwego. Aha, ale teraz swaliłem. Czy nie? Nie. Chyba nie. Czy tak? Już nie wiem. Tak, swaliłem, dobra. No aha, musiało mi się wyłączyć. No, dlaczego? Dobra, teraz tak połowa, że chcę w to grać, połowa nie chce grać. Teraz nie chcę grać w to. Teraz chcę grać. Nie, pyk. O, tu kolejny to. W ogóle. Ja cię kręcę. Dobrze. Ja cię kręcę, niedobrzy. Niedobrzy. Jest, pyk. Ajajaj. Pyk. Ju. Dobra, teraz chcę i to bardzo w to grać, więc będzie kolejna część od razu. O, teraz. Dobra. Udało mi się. O nie, ja nie wyłączyłem. Ale mniej więcej widzę, to tu trzeba właśnie przejść. Widzicie, i w ogóle nie wiem, jak ktoś wie, jak wyłączyć chmury, to weź ktoś napisz, błagam, w komentarzu, jak chmury wyłączyć, bo ja nie wiem. Nawet w sumie ten się nie zastanawiam. A jak nie wiecie, to spoko.
Poczekam, aż ktoś napisze tak, a jak nikt nie będzie wiedział, to luz, to ja po prostu wygooglam sobie. A jak nie wiecie, ale chcecie mi napisać, bo chcecie być wow, że niby napisaliście youtuberowi i on was się posłuchał, to jakby co, nie musicie tak pisać, bo jakby to i tak nic nie zmieni. Jakby nie musicie się chwalić. Ja wiem, że wszyscy jesteście super wow. I tak jak raz to nam nie przeszkadzało, pamiętam, chyba w Parkour Spirala 1, to tu nie ukrywam, trochę mi to przeszkadza, więc jak naprawdę, jak ktoś wie, to proszę, niech napisze. A jak nie wie, no to tak jak mówię, spoko. Przecież nic się nie dzieje. Każdy ma prawo nie wiedzieć. I to w ogóle wygląda jak otchłań taka tam. Z tamtej strony to tak serio wyglądało. O nie. Dobra, ale już dużo przeszliśmy. Ej, dobra, chyba z dwa levele zostały. Kolejny odcinek to przechodzimy. Pa.